Okej, to będzie filmik Wioleta, psychopatyczna żyleta. O! Kur, no i po Wiolecie uciekła. Może będzie ją widać. Trochę ją widać, tam siedzi schowana. Tu jest reszta ryb. To jest Channa bleheri. Jedyna normalna ryba, która się nie boi. Zapalimy trochę więcej światła. Będzie je lepiej widać. Ona się nie boi, może jeść nawet z ręki. Channa bleheri. I nie jest taką psychopatką jak tamta reszta. A tu jest stado danio, które przeżyły. I stado małych danio, które przeżyły. Trzy tylko zostały. O, Wioleta gdzieś się zakamuflowała, już jej nie widzę. To może pójdziemy z tej strony zobaczyć, co tu się dzieje. Tu jest taki gąszcz i tu siedzi jeszcze jedna Channa bleheri. To jest taki gąszcz, co sobie zrobiły. Siedzą w nim cały czas. No, tu jest Channa bleheri. Coś ostrości nie łapie ta komórka cholerna. Spróbuję od tyłu nakręcić jakieś węże, ale nic tu nie widać, kurde. Niestety. Teraz takie ujęcie zrobię, żebyś zobaczyła, jak to wygląda całe akwarium. Zapalę światło, będzie jaśniej. O! Tak wygląda. O, Hanna. Tu całe stado pływa w tym samym miejscu, tam cały czas pływają. Tu jest krzaczek uli, bardzo piękny. Ula go wybrała, rozrósł się masakrycznie, nie wiadomo dlaczego. Pewnie dlatego, że to Ula wybierała, nie ja. Tu są liście dębu, których szukałem i znalazłem w Luboradzy. Nie, to nie w Luboradzy, sorry. Gdzieś w parku chyba. Tu mech taki rośnie, ale jakiś glon mi się rozrasta. I właśnie, jak tą butlę podłączę, to też glony mi znikną. Bo jak będzie dużo C O dwa i dużo światła, to rośliny będą zabierać całe odżywcze składniki dla, dla tych glonów. Tu jest bardzo ładny mech, rośnie tam taki na korzeniu. O, teraz widać. Tu jest taka roślinka, która się dosyć ciekawie rozrosła mi. Tutaj następna.
No pokazałbym Wioletę, ale... O! Węże są. To jest głowa węża. Najmniejszego z nich wszystkich. Ale taki jest najbardziej zgrabny. Nie jest taką grubą parówą, tylko cienką sznurówą. No dobra, to tyle chyba. Wioleta spierdzieliła, to ci jej nie pokażę. No ale wieczorem ją nakręcę. O, o, coś mi tu... Nie, myślałem, że jest jakaś bijatyka, ale nie ma.